Witam Państwa. Dawno nie było nic na kanale na temat banknotów. Dzisiaj chciałem Wam pokazać fajny banknot, który właśnie wtrafił do mojej kolekcji. Jest to banknot tak zwane marki inflacyjne, nominał 50 tysięcy marek, rocznik 1922. Jest to emisja, która była wprowadzona w okresie międzywojennym w Polsce właśnie w związku z galopującą inflacją w tamtym okresie. Ten banknot, te 50 tysięcy, no jest jednym z najłatwiej dostępnych banknotów właśnie z tamtej edycji i tym samym też najtańszym. Jeżeli chodzi o kolorystykę, jak widzicie, stosunkowo blady, bym powiedział, w porównaniu chociażby z późniejszymi banknotami typu 100 zł, 100 złotych właśnie wprowadzonych już po reformie walutowej i banknot dosyć duży, co bardzo wyraźnie widać w porównaniu z naszą obecną 100 złotówką. Bardzo fajny banknot właśnie do kolekcji. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne materiały.